Jeśli masz już serdecznie dość tego, iż w Twoim domu panuje jakiś taki ciągły harmider, ponieważ dzieci kłócą się wiecznie o zabawki, wyrywają je sobie z rąk, dochodzi do jakichś bujek czy też sprzeczek, jeśli tak, doskonale, że tutaj jesteś. Powiem Ci, jak sobie z tym poradzić raz na zawsze, jak tutaj po prostu dogadać dzieci w takiej kwestii, żeby te zabawki nie były jakąś taką wieczną kością niezgody. Ja nazywam się Michał Kędzierski, jestem psychologiem dziecięcym. Witam Cię bardzo gorąco na kanale Akademia Wychowania. Podstawowa kwestia i podstawowy błąd, jaki tak naprawdę popełnia tutaj większość rodziców, polega na tym, że oni próbują jakoś tak logicznie tym swoim dzieciakom wytłumaczyć po prostu, że okej, możecie się tutaj podzielić, przecież tobie nie ubędzie i tak dalej, i tak dalej. I na tym poprzestają. Próbują po prostu do maluchów trafić typowo logicznymi argumentami, a to tak naprawdę gdzieś tam z góry jest skazane na porażkę. Jeśli chcesz, żebym rozwinął ten wątek, napisz w komentarzu. Chętnie do tego wrócę, no ale dzisiaj już się skupię na tych właśnie zabawkach i dogadywaniu dzieciaków. Dobra, więc co należy zrobić? Przede wszystkim podziel zabawki, jakie są u Ciebie w domu, na zabawki prywatne i wspólne. To znaczy, każde z Twoich dzieci powinno mieć swoje prywatne zabawki, które należą tylko i wyłącznie do niego, których on jest wyłącznym właścicielem i te zabawki należy tak naprawdę podpisać. Najlepiej wziąć po prostu marker, pierwszą literą imienia gdzieś tam na dole, na spodzie każdej takiej prywatnej zabawki, jednoznacznie to oznaczyć. Dzisiaj dzieci mają dużo zabawek i ty za chwilę po prostu nie spamiętasz tego, ty nie dojdziesz, to musi być jednoznaczne i tak naprawdę to będzie nam potrzebne do tego, żeby tutaj właśnie nauczyć dzieciaki załatwiania tych spraw między sobą, ale także chodzi o zaspokojenie jakiejś takiej potrzeby psychologicznej posiadania czegoś na własność. Tak więc dzielimy te zabawki, każde dziecko ma swoje zabawki prywatne, przynajmniej kilka, no a cała reszta oczywiście trafia do takiej, nazwijmy to, puli zabawek wspólnych. Tak, to już musisz samodzielnie zdecydować, jak ty to dokładnie podzielisz. I teraz co się dzieje? W momencie, kiedy pojawia się jakiś taki konflikt, tak? Kiedy zaczyna się wyrywanie sobie tego z rąk, jakieś takie właśnie krzyki, dzieciaki przychodzą do ciebie skarżyć, że ktoś mi tutaj coś zabrał. Pierwsze, co robisz, to sprawdzasz, czy zabawka nie jest prywatna. Jeśli jest prywatna, natychmiast z marszu, bez gadania, bez negocjacji, ten konflikt powinien zostać rozstrzygnięty na korzyść właściciela zabawki. Bez dyskusji. Nawet jeżeli jest to taka absurdalna sytuacja, że dajmy na to, jedno z Twoich dzieci gdzieś tam wykopało jakąś po prostu starą, zapomnianą zabawkę należącą do brata czy siostry, którą ten brat czy siostra od roku się nie bawi, nie ma ochoty, wiadomo, że najprawdopodobniej nie będzie tego już robić, no ale jeśli, no właśnie, nagle ta zabawka gdzieś tam ujrzała światło dzienne i jest nie, ty nie możesz się tym bawić, należy to uszanować. Po prostu z automatu rozstrzygasz konflikt na korzyść właściciela. Natomiast jeżeli chodzi o te zabawki wspólne, tutaj polega cały trik na tym, żeby nauczyć te dzieciaki, Dogadywania się między sobą, no bo w większości domów to wygląda tak, że rodzice właśnie jakoś tak z automatu stawiają się w takiej pozycji takich sędziów, którzy tutaj no, logicznie tłumacząc, próbują przekonać jedno dziecko, żeby pożyczyło drugiemu, że nic się nie stanie i tak dalej, i tak dalej. I tylko na tym się opierają. To znaczy oczywiście to nie jest złe, żeby to dzieciom tłumaczyć i no jakoś tak próbować je tutaj przekonać, ale zrozum, jeżeli tylko na tym się oprzesz, to nie masz szans, to ci się po prostu nie uda. Prędzej czy później zwariujesz, bo będziesz mieć w domu taki harmider, że odechce ci się dosłownie wszystkiego. Tak więc ucz jakby, powiedz dzieciom wprost, że ciebie nie interesują te ich konflikty, że ty tu jakby nie chcesz być w to wciągana czy też wciągany i że mają załatwić sprawę pomiędzy sobą. I w tym momencie podsuń jakieś takie przykładowe, dobre rozwiązania, czyli to, co najczęściej rodzice robią. Krótko, powiedz im, że wy na przykład możecie bawić się ty 5 minut, potem ty 5 minut. Albo jeżeli tutaj jest konflikt o jakiś samochodzik, no to weźcie jeszcze jakieś inne samochodziki i pobawcie się w jakiś tam garaż dla aut. Tak, albo coś, co ja bardzo lubię stosować, co świetnie wchodzi, świetnie działa. Najprostszy rzut monetą. Jeżeli nie mogą się dogadać, które pierwsze bawi się jakąś zabawką, niech po prostu rzucą monetą. To jest bardzo dobre, ponieważ już dość małe dzieci można tego nauczyć. I tutaj żadne dziecko nie czuje się tak jakby, nie czuje się, że jest frajerem, bo musi ustąpić bratu czy też siostrze, bo to ślepy los zadecydował. Więc rzut monetą o to, kto ma zacząć, naprawdę rewelacja, serdecznie Ci to polecam. No i teraz co? Chodzi o to, że w momencie, kiedy Ty usłyszysz ten konflikt, żeby nie zrywać się z fotela, nie rzucać się właśnie, żeby tam po prostu na siłę te dzieci dogadać. Okej, na spokojnie, daj im dosłownie chwilę, nie, chodzi mi o to, żeby nie biec od razu, tak? Że ty jakby daj im taką chwilę, że może akurat się tutaj same dogadają. Później na spokojnie tam idź i zaproponuj im rozwiązanie. Właśnie pamiętaj, rób to ze spokojem. Jeżeli ty tutaj zostaniesz wytrącona, wytrącony z równowagi, puszczą ci nerwy, to to nie zadziała, to już jest zaorane. Na spokojnie zaproponuj im potencjalne rozwiązanie, czyli ten rzut monetą, że pobawcie się razem w to czy tamto i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I powiedz, że jeżeli właśnie w ciągu tam jakiegoś określonego, dość krótkiego czasu, dajmy na to 4-5 minut, jeżeli w ciągu tego czasu wy się nie dogadacie i będziecie na przykład krzyczeć, tak, albo jakoś tak się agresywnie, skandalicznie zachowywać, nie wiem, wyrywać to sobie z rąk, że generalnie będzie niefajnie, to wtedy ty tą zabawkę po prostu zabierzesz, tak? Po prostu wtedy ją zabierzesz i też z góry ustal. Możesz ją zabrać na pół godziny, możesz ją zabrać do końca dnia, dłużej nie ma sensu.
I zostawiasz te dzieci, tak? Z taką jakby decyzją do podjęcia. Oczywiście na samym początku, w większości przypadków tutaj się okaże, no, że one to zleją, tak dalej będą sobie wyrywały tą zabawkę z rąk, ale wtedy ty wracasz i na spokojnie, bez okazywania emocji, po prostu tą zabawkę zabierz. Tak? Chodzi o to, że dzieciaki muszą po prostu widzieć, że jakby ty nie bierzesz na siebie ciężaru rozwiązania tego ich konfliktu, no bo jeżeli będziesz to wiecznie robić za dzieciaki, no to one się nigdy nie nauczą robić tego samodzielnie. No zawsze pójdą na łatwiznę, zawsze pójdą łatwiejszą drogą na skróty, to jest normalne, to jest naturalne. A w takim kontekście będą po prostu no, tracić na tym, że nie potrafią się dogadać. Ty jakby pokażesz, że nie masz zamiaru tolerować tego, że właśnie no, krzyczą na cały dom i no, generalnie głowa cię od tego boli i masz wszystkiego dosyć. Tak? Po prostu nie możesz tego tolerować. I jakby w takim kontekście dużo, dużo łatwiej ci to przyjdzie. Pamiętaj, na samym początku będzie gorzej niż jest. Ten moment, zanim dzieciaki się tutaj dotrą, zanim to wszystko się jakoś poukłada, no to będzie to jakby ciężki czas w Twoim domu, ale zrozum, jeżeli to rozegrasz właśnie w taki sposób, przetrwasz ten okres, to później dzieci się po prostu nauczą i wszystko będzie fajnie funkcjonowało. Mam jeszcze parę ważnych rzeczy do powiedzenia Ci w tej kwestii, ale zanim przejdę dalej, chciałem bardzo serdecznie zaprosić Cię na darmowe, na bezpłatne szkolenie przez internet na żywo, które poprowadzę w poniedziałek o godzinie 20. Ja na tym szkoleniu opowiem Ci od A do Z, jak dogadać rodzeństwo, co zrobić właśnie, żeby dzieciaki współpracowały, żeby zamiast skarżyć na siebie, ciągle wdawać się w jakieś bójki, potyczki, złośliwości, podkładać jakieś świnie bratu, siostry, jak jakby nauczyć te dzieci życia w zgodzie, wspólnej zabawy i generalnie jak doprowadzić do tego, żeby również wyrosły na osoby, które będą dla siebie oparciem przez całe życie, a nie takie, których droga gdzieś tam się szybko, powiedzmy, rozejdzie. Jeżeli chcesz zdobyć tą wiedzę, jeżeli chcesz tak naprawdę dostać na talerzu to, co ja wiem, a uwierz mi, moja wiedza jest praktyczna, ja każdą rzecz, o której opowiadam, testowałem osobiście przynajmniej parędziesiąt, a niektóre nawet paręset razy, więc jakby nie jest to jakaś teoria, to wszystko, co ja mówię, wynika z tego, że ja gdzieś tam odwiedzam rodziców, ich dzieci w ich własnych domach i po prostu pomagam im przeprowadzić rewolucję wychowawczą. Coś podobnego do Superniani. Tak? Jeżeli chcesz wziąć udział w tym darmowym szkoleniu, pod spodem, w opisie tego filmu albo w pierwszym przypiętym komentarzu masz link, zostaw mi poprzez ten link swój adres e-mail, wyślę Ci później zaproszenie na Twoją pocztę. Więc zatrzymaj ten film, zrób to teraz, żeby ta świetna okazja nie przeszła Ci koło nosa, bo ja tego szkolenia nie będę ani nagrywał, ani powtarzał. Więc poniedziałek o 20 jest Twoja jedyna szansa, żeby po prostu wziąć w tym udział całkowicie za darmo. Zapraszam. No ale dobra, wracamy tutaj do wątku dzieciaków i zabawek.
Nie możesz stać się takim właśnie sędzią, tak? Nie możesz tutaj dać się wciągnąć w taką rolę, że ty przez godzinę stoisz nad tymi dziećmi, denerwujesz się, pocisz, powtarzasz w kółko to samo, trzęsiesz i próbujesz właśnie tak jakby bardzo nerwowo, trochę nieudolnie te dzieci dogadać, co one i tak mają w głębokim poważaniu, tak? To jest najgorsze, co możesz zrobić, no niestety tak najczęściej instynktownie rodzice reagują, więc pamiętaj, nie daj się wciągnąć w rolę takiego sędziego, nigdy nie zrobisz tego tak naprawdę sprawiedliwie, a jakby, tak jak mówię, będzie to bardzo hamowało proces nauki Twoich dzieci, jak tutaj samodzielnie pewne rzeczy po prostu między sobą załatwiać, czy też rozgrywać. Powiedziałem na początku, że konflikt ma być rozstrzygany na korzyść właściciela zabawki. Tak rzeczywiście rób i pamiętaj, nie ma problemu z tym i zachęcam do tego, żeby to robić, żeby za chwilę, jak sytuacja się po prostu odwróci, a odwróci się za najdalej godzinę, tak, czyli jeśli na przykład Jaś nie chciał Małgosi pożyczyć jakiegoś swojego samochodziku, tak, natychmiast to ucinamy, no sorry, Małgosiu nie ma. Ale za chwilę w drugą stronę, Jaś od Małgosi będzie chciał pożyczyć jakieś tam jej, nie wiem, grabki do piaskownicy, tak, no to również, tak, nie. I wtedy możesz Jasiowi przypomnieć, że no słuchaj, przed chwilą była odwrotna sytuacja, no i zobacz. I teraz uczysz na przykład negocjacji. No zobacz, no gdybyś wtedy ty pożyczył swoją zabawkę, to teraz Małgosia na pewno byłaby dużo bardziej chętna do tego, żeby pożyczyć ci swoją, tak? I jakby podsuwaj, możecie bawić się razem, możecie współpracować, ale jakby nie bój się takiego powołania się po prostu na to, że zobacz, przed chwilą było podobnie, tak? Więc jeżeli ty w drugą stronę zaczniesz pożyczać swoje zabawki, no to też możesz wtedy oczekiwać, że no będzie ci dużo łatwiej coś tam swojego przeforsować. No zaproponuj nawet, żeby iść po prostu jednemu dziecku zaproponuj, tak, że chcesz zdobyć zabawkę brata, siostry, no to weź jakąś swoją i zaproponuj na przykład na wymianę, tak? Podsuwaj takie pomysły z negocjacjami i tak dalej, i tak dalej. Ja generalnie mógłbym tutaj bardzo długo w tym temacie mówić. Zachęcam Cię do tego, żeby subskrybować ten kanał i pamiętaj, jak klikniesz przycisk subskrybuj, obok jest taki mały dzwoneczek. Kliknij go koniecznie, algorytmy YouTube'a ciągle się zmieniają i teraz generalnie zauważyłem coś takiego, że jeżeli nie klikniesz subskrybuj i nie klikniesz tego małego dzwoneczka, to nie zobaczysz po prostu wielu filmów umieszczonych przeze mnie na tym kanale, a generalnie tu jest bardzo dużo praktycznej, przetestowanej, konkretnej wiedzy, więc po prostu zrób to, bo nie wszystko Ci się wyświetli, a szkoda, żeby coś Ci przeszło koło nosa. No zresztą jak klikniesz ten dzwoneczek, to też na bieżąco YouTube Ci będzie podpowiadał, że jakiś nowy film tutaj umieściłem, więc zachęcam Cię, żeby to właśnie zrobić. Jeżeli chcesz mieć wpływ na te treści, które tutaj publikuję, no też napisz o tym w komentarzu. Ja te komentarze czytam, spisuję, no i później po kolei z tej listy tematy gdzieś tam realizuję, więc jeżeli chcesz o czymś posłuchać, nie krępuj się. No i oczywiście na koniec też prośba taka dla Ciebie, wbij łapę w górę.
Udostępnij to, gdzie możesz, podeślij swoim znajomym, którzy mają dzieci, napisz jakikolwiek komentarz. Jeśli wykonasz te kroki, albo przynajmniej jeden z nich, a uwierz mi, dla Ciebie to jest parę sekund Twojego czasu, ja Ci <laughs> będę bardzo wdzięczny. Wtedy algorytm YouTube'a wyświetli właśnie ten mój materiał większej liczbie rodziców, trafię tutaj do szerszego grona, no nie muszę chyba mówić, że bardzo, ale to bardzo mi na tym zależy. Przypominam Ci raz jeszcze, zapisz się na to szkolenie, które poprowadzę w poniedziałek, na którym Ci właśnie opowiem, jak dogadać dzieci, jak dogadać rodzeństwo. Zapisz sobie gdzieś na przykład w telefonie, ustaw sobie przypomnienie w telefonie, żeby po prostu o tym gdzieś tam nie zapomnieć, bo szkoda by było, żeby Ci to przeszło koło nosa. No i widzimy się już niebawem. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, do zobaczenia, cześć!